Każdy człowiek potrzebuje pojednać się z Bogiem, a to pojednanie następuje tylko w osobie Jezusa Chrystusa. I teraz tak, w związku z tym, że każdy człowiek zgrzeszył, każdy człowiek zasługuje na śmierć, bo według Bożych prawideł karą za grzech od zawsze była śmierć. I teraz Bóg widzi to, widzi upadek człowieka, widzi to, że człowiek tak naprawdę nie jest w stanie sobie poradzić z tym życiem tutaj, że odsunął się od Niego i postanawia raz na zawsze zakończyć temat grzechu człowieka. Raz na zawsze zamknąć temat upadku człowieka. Jest napisane, że Bóg w ten sposób pokochał świat, że dał swojego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. To jest potężna obietnica.